Szanowni Państwo, jest mi niezmiernie miło i czuję się zaszczycony, że po raz piąty mogę złożyć Państwu życzenia jako starosta słubicki z gabinetu starosty słubickiego. Niech ten nadchodzący czas pozwoli Państwu odpocząć i nabrać sił w nowym nadchodzącym 2023 roku. Życzę Państwu dużo zdrowia, radości, rodzinnego ciepła przy wigilijnym stole, ale też zapachów i smaków, o których zawsze wspominamy z nostalgią, gdy mówimy o naszych świętach. Życzę Państwu także szampańskiej zabawy sylwestrowej i mam nadzieję, że ten rok 2023 będzie rokiem spokoju, wyciszenia i radości, a w szczególności zdrowia. Dziękuję Państwu.
Kochani mieszkańcy, za nami bardzo ciężki rok, być może najtrudniejszy dla nas wielu. Rok pełen wojen, chorób, pandemii, kryzysów energetycznych, olbrzymiej drożyzny, idiotycznych wystąpień prezesa Glapińskiego, naprawdę całej rzeszy nieszczęść. I chciałem Wam życzyć na te najbliższe dni wytchnienia od tych nieszczęść, wytchnienia w gronie najbliższych, bo wydaje mi się, że najważniejszą rzeczą jest to, aby mieć obok siebie osobę bliską, osobę mądrą, osobę uśmiechniętą, osobę przyzwoitą, osobę, którą się kocha. I tego życzę Wam bardzo na te święta, żebyście mieli takie osoby wokół siebie. I chciałbym dodać też dwa zdania do naszych przyjaciół z Ukrainy, którzy tutaj u nas w mieście, u nas w powiecie znaleźli swoje schronienie. Żebyście choćby przez chwilę znaleźli u nas namiastkę spokoju, namiastkę bezpieczeństwa i być może ciut radości. Wszystkiego dobrego, wesołych świąt.
Drodzy mieszkańcy naszej małej ojczyzny powiatu słubickiego, na zbliżające się święta Bożego Narodzenia życzę Państwu przede wszystkim zdrowia, pięknej atmosfery przy tym stole wigilijnym, rodzinnej, spokojnej atmosfery, wesołych świąt. Na nowy rok chciałbym życzyć Państwu zdrowia, jesteśmy w roku popandemicznym, pokoju, zarówno w skali międzynarodowej, jak i krajowej i rodzinnej, wszelkiej pomyślności, wszystkiego najlepszego.
Szanowni Państwo, kończy się rok 2022, rok szczególny w działalności naszego samorządu powiatu słubickiego, ale i rok aktywności sportowej. Na ten nadchodzący czas Bożego Narodzenia życzę wszystkim mieszkańcom powiatu słubickiego ciepła, radości i spokoju. A nowy rok 2023 niech będzie rokiem pełnym zdrowia i aktywności, aktywności ruchowej na świeżym powietrzu. Wesołych świąt!